Jakie są najwyżej kręcące się silniki w samochodach produkcyjnych? O tym pogadamy sobie w dzisiejszym odcinku, czyli o temacie, który lubimy. Ale być może część z Was zapyta, jak to lubimy, czemu lubimy, co jest fajnego w wysoko kręcących się silnikach. No to odpowiadam. Biorąc pod uwagę fakt, że moc silnika możemy obliczyć na podstawie iloczynu momentu obrotowego silnika i ilości obrotów wału korbowego silnika na minutę podzielonych przez pewną stałą, w dużym uproszczeniu możemy przyjąć, że im więcej obrotów na minutę silnika, tym więcej mocy. Dobra, to po tym wstępie myślę, że możemy przejść do odcinka. Lecimy. Porsche 911 GT3 RS. Czyli zaczynamy od czegoś współczesnego. Zasadniczo moglibyśmy równie dobrze mówić o Porsche 911 GT3, GT3 RS, GT4 RS, bo te samochody mają dokładnie tą samą jednostkę napędową, natomiast skupmy się na najbardziej hardkorowym i najbardziej zaawansowanym technologicznie samochodzie spośród nich. 911 GT3 RS to prawdziwa maszyna do upalania na torze. Auto wyposażono w mnóstwo elementów odpowiedzialnych za aerodynamikę. Przy prędkości 285 km na godzinę ten samochód potrafi generować 860 kg docisku i nawet ma system DRS. Sercem tego samochodu jest natomiast wolnossący, 4-litrowy, 6-cylindrowy bokser generujący aż 525 koni mechanicznych i w sumie zaledwie 465 Nm. Niby momentu obrotowego jest stosunkowo niewiele, ale jako że wiemy już, że moc oblicza się na podstawie iloczynu momentu obrotowego przez ilość obrotów wału korbowego, a ten silnik potrafi się zakręcić do 9000 obrotów na minutę, to ten samochód wcale wolny nie jest. 0-100 w 3,2 sekundy. Prędkość maksymalna na poziomie 296 km na godzinę. No i cennik, gdyby to kogoś interesowało, startujący od 1,2 miliona złotych. Porsche 918 Spyder. To tak absolutnie przypadkiem wyszło, że zestawienie rozpoczynają nam dwa Porszaki i to no nie byle jakie Porszaki. 918 Spyder to zaprezentowane w 2013 roku hiperauto wyprodukowane w ilości 918 sztuk. Spośród świętej trójcy, do której należy jeszcze McLaren P1 i Ferrari LaFerrari, Porsche jako jedyne posiada napęd na 4 koła, dzięki czemu rozpędza się do setki w 2,5 sekundy. Łączna moc tego samochodu to aż 887 koni mechanicznych, z czego 608 jest generowanych przez V8 o pojemności 4,6 litra. Mówimy tu oczywiście o silniku wolnossącym, o silniku, który jest w stanie zakręcić się do 9200 obrotów na minutę.
Jakby tego było mało, w wyczynowej wersji 918 RSR ten silnik rozkręcał się do 10 300 obrotów na minutę. Ale my mówimy o samochodach drogowych, o samochodach produkcyjnych, więc nie przedłużając, lecimy dalej, a dalej mamy Ferrari LaFerrari, czyli bezpośredniego rywala Porsche 918. W sumie powstało 710 sztuk LaFerrari, 500 sztuk w wersji coupé i 210 sztuk w wersji Aperta, czyli bez dachu. LaFerrari również jest hybrydą, ale ta hybryda działa całkowicie inaczej niż ta w Porsche 918. To znaczy, w LaFerrari silnik elektryczny nie napędza bezpośrednio kół, a zamontowany jest przy skrzyni biegów, przez co zasadniczo można powiedzieć, że daje on po prostu dodatkowego boosta wolno ssącej V12. Dzięki temu ten niemały silnik o pojemności 6,3 litra w astronomicznym tempie potrafi się rozkręcić nawet do 9250 obrotów na minutę, będąc w stanie przy okazji wygenerować 963 konie mechaniczne i 900 Nm. Sam system KERS Ferrari generuje dodatkowe 163 konie mechaniczne, co oznacza, że Ferrari wykręciło 800 koni mechanicznych samego wolnossącego silnika. Obłęd. Suzuki Cappuccino. No także z Porsche, Porsche i Ferrari przechodzimy sobie na Suzuki. Model Cappuccino to K-car, czyli mikroskopijnych wymiarów japoński roadsterek. Roadsterek, bo umówmy się, że roadsterem tego nazwać raczej nie można. Mamy tu do czynienia z samochodem z napędem na tylną oś, markowanym jako samochód sportowy, który pod maską posiadał turbodoładowany trzycylindrowy silnik o pojemności 0,7 litra, generujący 64 konie mechaniczne i 85 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Wiem, nie ma szału, ale to auto było tak małe i miało tak mały silnik, by mieścić się w pewnych przepisach podatkowych. Te parametry natomiast i tak nie zmieniają faktu, że silnik tego auta potrafił się rozkręcić do 9300 obrotów na minutę. A fakt ten jest tym ciekawszy, że Cappuccino posiada turbodoładowany silnik, a zwykle wysoko położone czerwone pole na obrotomierzu jest domeną silników wolnossących. Mazda RX-8. No wiadomo, dziwne by było, gdyby w tym zestawieniu nie znalazł się żaden silnik Wankla, który przecież słynie z tego, że kocha wysokie obroty. O Mazdzie RX-8 można powiedzieć wiele, natomiast w gruncie rzeczy jest to świetny samochód z trudnym w eksploatacji silnikiem, którego często prościej i taniej jest wymienić niż remontować. Fani Wankli zwykle jednak są absolutnie przeciwni wszelkim swapom i no trochę się im nie dziwię, bo silniki Wankla aktualnie są wymierającym gatunkiem. Silnik RX-8 to jednostka o nazwie Renesis z dwoma rotorami o pojemności 1,3 litra, która w mocniejszym wariancie generowała 231 koni mechanicznych i 210 Nm. A silnik ten potrafił się kręcić nawet do 10 500 obrotów na minutę.
Ale jeśli myślicie sobie, że o, fajnie, silnik 1.3, mała pojemność, pewnie to wcale niedużo paliło, no to szybko sprowadzam na ziemię. Realne spalanie, z jakim trzeba było się liczyć, to jakieś 15-20 litrów na 100 km. Ariel Atom V8. Nie wiem, czy pamiętacie ten twór, ale ja pamiętam, że w momencie, gdy on debiutował na rynku, świat motoryzacji aż wrzał, bo powszechną informacją było wówczas to, że ten samochód posiada lepszy stosunek mocy do masy niż mityczne wówczas Bugatti Veyron. Mówiąc precyzyjnie, mówiliśmy tutaj o mocy 475 koni mechanicznych przy masie zaledwie 520 kg, a stosunek mocy do masy bliski 1 do 1 w 2010 roku był nie byle czym. Jak nie trudno jest się domyślić, Ariel jako niskoseryjny producent nie miał w swojej gamie swojego własnego silnika. Natomiast podszedł do tematu dość niestandardowo, bo 3-litrowa V8 w Atomie była tak naprawdę dwoma połączonymi ze sobą rzędowymi czwórkami z Suzuki GSX 1300R. No, silnik z motocykla, a motocykle wiadomo, że lubią się kręcić wysoko. W tym przypadku silnik w Atomie kręcił się do 10 600 obrotów na minutę. Mercedes AMG One, czyli najszybsze drogowe auto na torze Nordschleife. Powstanie zaledwie 275 sztuk tego samochodu, a każda jest absurdalnie wyjątkowa. AMG One powstawał przy współpracy inżynierów teamu F1 Mercedesa i samego Lewisa Hamiltona. Do napędu służy silnik bardzo zbliżony konstrukcyjnie do jednostek znanych z bolidów F1, bo mamy do czynienia z jednostką 1.6 w układzie V6. Silnik spalinowy współpracuje z czterema silnikami elektrycznymi i samodzielnie generuje 574 konie mechaniczne. No, jak na 1.6 przyznajcie, że jest naprawdę grubo. Natomiast po wsparciu ze strony aż czterech silników elektrycznych łączna moc układu to 1063 konie mechaniczne. Wał korbowy tego silnika może się obracać z prędkością równych 11 tysięcy obrotów na minutę. I w ogóle ciekawostka, dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście, że ten samochód posiada tak zaprojektowany układ wydechowy i ma tak de facto trzy końcówki. Aston Martin Valkyrie. Wiem, że patrząc na ten samochód jest aż trudno w to uwierzyć, ale tak, to jest samochód drogowy. Nawet Max Verstappen takim jeździł po drodze. Valkyrie powstało przy współpracy z zespołem F1 Red Bulla. Auto, mimo że drogowe, to jest zaprojektowane typowo z myślą o jeździe na torze, o czym świadczy chociażby fakt możliwego docisku o wartości nawet 1800 kg. A sam w sobie samochód waży 1355 kg, co w teorii oznacza, że przy odpowiedniej prędkości dałoby się tym samochodem jechać do góry nogami. Sercem Astona Valkyrie jest 6,5-litrowe V12 zaprojektowane wspólnie z Cosworthem, które generuje <clears throat> 1000 koni mechanicznych. 1000 koni mechanicznych z wolnossącego silnika, bez żadnego turbodoładowania. Do tego po wsparciu ze strony silnika elektrycznego łączna moc tutaj to jest 1176 koni mechanicznych. A silnik, będący absolutnym technicznym majstersztykiem, przestaje nabierać wigoru przy dokładnie 11 100 obrotach na minutę. GMA T33, albo inaczej gma T33. GMA to skrót od Gordon Murray Automotive, a jeśli nie wiecie, kim jest Gordon Murray, to źle, ale na wypadek wam powiem. To gość, który w latach 1969 do 1985 był głównym projektantem Brabhama. Za jego kadencji powstał m.in. najbardziej kontrowersyjny bolid w historii F1, czyli model BT46B z wielkim wiatrakiem z tyłu zasysającym powietrze. W 1987 roku Murray dołączył do McLarena jako dyrektor techniczny. W międzyczasie jeszcze coś tam pomógł przy projektowaniu na przykład takiego McLarena F1, a potem jeszcze Mercedesa McLarena SLR-a. No i tak wyszło, że gość, który o ściganiu się wie dosyć dużo, w 2017 roku postanowił założyć swoją markę. GMA T33 to auto, którego produkcja tak naprawdę dopiero się zacznie w 2024 roku, ale już co nieco na jego temat wiemy. Wiemy m.in., że do napędu posłuży 4-litrowe V12 zaprojektowane wspólnie z Cosworthem, które będzie kręciło się do 11 100 obrotów na minutę. Czyli dokładnie do takiej samej prędkości jak silnik w Astonie Martinie Valkyrie. Ale jeżeli myślicie, że te 11 100 obrotów to grubo, to pozwólcie, że przedstawię Wam najwyżej kręcący się silnik w samochodzie produkcyjnym na świecie. GMA T50, czyli trochę bardziej hardkorowa wersja modelu T33. Pierwsze, co może Wam się rzucić w oczy, to wiatrak w tylnej części karoserii, który, tak jak pewnie bardzo dobrze się domyślacie, nie znajduje się tam bez przyczyny. Jest to wiatrak, który ma służyć zasysaniu powietrza spod samochodu. Masa własna tego auta to zaledwie 997 kg. Do napędu służy również 4-litrowe V12, które tutaj jednak generuje 650 koni mechanicznych i silnik ten kręci się nieco wyżej. Tak dosłownie odrobinę. Ale zanim powiem Wam do dokładnie jakiej wartości, pozwólcie, że przedstawię Wam pewien interesujący fakt, a mianowicie fakt, że silnik ten nabiera obrotów w tempie 28,5 tysiąca obrotów na sekundę. Co oznacza, że od obrotów jałowych do odcinki silnik jest w stanie się rozkręcić w zaledwie 0,3 sekundy. Oznacza to również, że odcinka w tym silniku znajduje się przy wartości 12 100 obrotów na minutę.
No i tym też samochodem kończymy dzisiejsze zestawienie. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Na razie!